Cześć! Poćwiczmy czasowniki nieregularne na poziomie A dwa. Dzisiaj czasowniki od pięćdziesiąt jeden do siedemdziesiąt jeden. Powtarzaj za mną. Wysyłać send, sent, sent. Pokazywać show, showed, shown. Zamykać shut, shut, shut. Śpiewać sing, sang, sung. Siedzieć sit, sat, sat. Spać sleep, slept, slept. Mówić speak, spoke, spoken. Wydawać, spędzać spend, spent, spent. Stać stand, stood, stood. Kraść steal, stole, stolen. Pływać swim, swam, swum. Wziąć take, took, taken. Nauczać teach, taught, taught. Powiedzieć tell, told, told. Myśleć think, thought, thought. Rzucać throw, threw, thrown. Rozumieć understand, understood, understood. Budzić wake, woke, woken. Ubierać wear, wore, worn. Wygrywać win, won, won. Pisać write, wrote, written.
Jeśli film Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i komentarza. Będzie mi bardzo miło. Zasubskrybuj ten kanał, a wkrótce powrócę z nowymi materiałami.